Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam ponownie w Darksidersie. Lecimy dalej z trzema kamieniami, aby przywołać mistrza areny. Dobra, kontynuujemy sobie dalsze przygody. Kochaną śmiercią i... What the fuck is that? Gdzie mam iść? Dobra. Um, no dobra, momencik, bo ja mam tu troszeczkę takiego małego mindfuck. O, bestialskie kosy ognia. Szansa na egzekucję, obrażenie, obrażenie od morza ognia. Nice, wyposaż je. Tutaj co mamy? Tajemną maczugę. Punkty gniewu za zabitego. Nieźle. Broń dodatkowa. Obrażenia szybkie, obrażenia od wstrząsów. Dobra. Mm, tu na ramienniki, szaty wróża. Wróża, szaty wróża. E, talizman wróża. Głupi, nie wiem, musiałbym ogarnąć tego głupca. Dobra. Ehm, jeszcze raz, mapę ja sobie ogarnę. Mm, I musimy udać się na drugą stronę. No dobra, no to lecimy. W każdym razie... A nie, ja chyba byłem już po drugiej stronie, tak mi się wydaje. Chwilę, moment, bo ja to muszę ogarnąć na spokojnie teraz, bo mam troszeczkę takiego małego mindfucka. Czy ja aby na pewno tu byłem, albo i nie? Dobra, teraz to już sam nie wiem, ale dobra, przejdźmy się tędy. Aha, śmierć pomimo iż <laughs> jest śmiercią, może latać, to nie może przejść przez zawalone rumowisko. Zajebiste. Aha, dobra, bo ja zdobyłem przecież mapy lochów, no to dlatego mam to wszystko tak... Mm, wszystko odblokowane. Dobra, mm, innymi słowy trzeba naokoło lecieć. No to lecimy naokoło. Ja sobie zobaczę, czy się wszystko nagrywa. Nagrywać z tego, co widzę, nagrywa się wszystko, dlatego myślę, że możemy... Wow! Możemy lecieć sobie dalej. Ile? dwadzieścia jeden tysięcy zdrowia, zdrowia, złota tak naprawdę. I poza tym, żeśmy po prostu weszli do góry, to coś trzeba jeszcze zrobić? Tak. Chyba nawet wiem co. To trzeba rzucić tu. No, zajebisty jestem. Um... O właśnie. Zrobimy sobie to w ten sposób, ale tak czy siak my chyba już wiem, o co mu chodzi, bo no ja sobie otworzę tą skrzynkę tutaj. O, co my tu mamy?
Um, jak się jeszcze śmieje, niemożliwe. Co to jest? Eee, rękawi rękawiczki wróża, ale tak czy siak ja to widzę, że mam to o wiele, o wiele lepsza odporność, siła. Może odporność większa, ale za to więcej pancerza, no. Chociaż nie wiem, czy dać sobie... Nie wiem, jak tu w ogóle idą obrażenia, czy one idą najpierw przez odporność i pancerz, czy najpierw przez pancerz, a potem po, przez odporność. No, może być troszeczkę ciekawe. Mm, dobra, ale okej, skoro to mamy tu, to mamy tu, ale ja się boję, że jak ja to... Mm, tam mogę spaść. Mm, moment. Okej. Czyli innymi słowy to będzie trzeba zrobić tak. To walnąć tu. Um, a, też nie. A, dobra, nieważne. Ale zaraz, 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 tutaj też mam przejście. Mm. To jeszcze raz, bo ja się tu zaczynam powoli gubić. Tu jest jeden w, tych, w tej krainie umarłych. To jest kraina umarłych? Um, Złocona arena. Królestwo umarłych. Właśnie w, tej, w tym królestwie umarłych to się troszeczkę gubię ze względu na to, że tu jest jeden wielki labirynt. Dobra, ale chyba, ale moment, no to się ogarnie wszystko. Dobra, weź mi tym Deadbringerem to. Hmm. Walnij mi to. Tu. E. Okej. Fajnie byłoby cośkolwiek powalczyć. Dobra. Zamiar tego jest to troszeczkę dziwne, ale dobra, niech będzie. No. Zajebiście, że to zrobił teraz, nie ma co.
See what you can find.
Te, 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 ale ja chciał, kurde, tą monetę zebrać. Okej, w miarę się powiedzmy, że się udało. Mm, moneta zebrana, ale... No właśnie, tak czy siak. No widzę, że tam coś znów jest, ale dobra. Zanim ja po prostu sobie przejdę tam dalej, ja bym musiał w jakikolwiek sposób... Nie, ja to mogę zabrać, bo to tak naprawdę nie wybucha.
It's time you find something.
Ja to sobie mogę podnieść i sobie tak naprawdę rzucić gdzieś, nie wiem, w tamtą stronę.
Na przykład tak.
Go.
I e, chwytem śmierci to bierzemy. No, proszę bardzo. I rzucamy sobie tutaj. E, czyli tu. Um, aha, no i teraz tu mamy taką sytuację. Dobra.
I cannot.
Mm, ja sobie to obrócę.
Possible.
No. Mhm, czyli tak czy siak tu jest. Dobra. To mi daj, weź mi tą książeczkę ciekawą. Stronica Księgi Umarłych. Zbierz pierwszy rozdział. Wow, to jest zbierz pierwszy rozdział. Czy jest więcej rozdziałów? Nieźle. Mm, tam może... Bo to tak czy siak jest coś tu. Aha, tu jest po prostu do przeskoczenia albo do... Pierun wie do czego zrobienia, ale mniejsza o to. Okej, czyli tak. Obrócimy sobie to tu. To damy tutaj.
Impossible.
Może coś tu ciekawego znajdę, albo może nie. Skrzyneczka. Budki, które tak naprawdę dla mnie nic nie znaczą, bo pewnie są o wiele, o wiele słabsze. No właśnie. Aha, ale jak ja to wezmę, to pewnie coś się zamknie. Pokaż no to. Więcej niż pewne, że coś się zamknie. Ale ja bym chciał wiedzieć... Aha, czyli to teraz będzie trzeba dać tu. Teraz na drugą stronę. Dobra, okej, czaję bazę. Czyli teraz tak. Latarnię żeśmy sobie dali w miejscu po prostu otwarcia tych wrót. Lecimy tu. Przechodzimy tędy i obracamy sobie stożek. Obracamy stożek. Odpalamy Deadbringera. Właśnie o to chodziło. Mm, tu się zamknęło. Odstawiamy to. Ja sobie to ino rozwalę. Super. Um, obracamy to z powrotem. I lecimy z tym do głównego posągu. No i tak to się robi. Sami widzieliście. Skrzynka zebrana, jakiekolwiek ciekawostki pokazane. Można lecieć dalej. No i tym oto sposobem interakcja. Mamy otwarty most.
Dobra. Mam nadzieję, że on nagle się nie rozwali, bo będę zły. Okej. Wow, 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 wow. No właśnie, znów ta sama sytuacja. Tutaj bym się fajnie walnął. Ale nie widzę, żeby cokolwiek było. Śmierć, zajebista jesteś. Nie ma co, zajebista raczej jesteś. Aha, może być i tak. Okej.
I cannot.
Mm, tutaj już widać na razie jakieś zasoby tu są w postaci mm, właśnie mm, zdrowia i gniewu, ale dobra. Skoro mam pełne kieszenie, to na razie tego nie będę robić.
I can. Impossible.
No i przy okazji egzekucja. Super. No rozwalam tak to, ale cię...
I cannot.
No patrzcie go. No. No. No ja, jeszcze oni. Kurde, chciałem z tymi, z tamtymi szkieletami walczyć. O, jeszcze jacyś łucznicy. O, oni przeszli, zajebiście. Um, kruki. Momencik. Mm, potrzebuję, nie, nie, opcję. Um, potrzebuję mm, lista ataków. Ukośne cięcie, cięż zapłata, nie, ja potrzebuję to. Mm, ataki łączone z wirujące cięcie. Niebiański huk. W, aha, to jest w powietrzu. Kopnięcie ostrza. Meteoryt w powietrzu, dobra. Aha, to jest coś takiego, dobra. No, czy możesz go wykończyć? Dziękuję. Bo się za bardzo z wami bawię już.
Nie, nie wiem, walę teraz na oślep wszystko. A tu jeszcze jesteś. Okej. Jeszcze jedna ta tura? Jeszcze jedna tura. No dobra, niech będzie. Dobra, super. Hehe, jaki tutaj, jaka tu jest rozwałka. No, patrzcie ich. Dobra, niech mnie trochę uleczą. Jeszcze gdzieś są? Okej, wygląda choćby było w miarę, w miarę bezpiecznie. Dobra, interakcja. Przemienia mi się w śmierć i bier to ten cały wielki kamień. Kamień ożywienia. Okej, tu jest do kolejny kamień do przyzwania mistrza areny. No i standardowo znowu mamy kilku jegomości, którzy pewnie za chwilę zerwią się z góry i będą chcieli nam po prostu, nie wiem, zafundować śmierć śmierci. Śmiesznie to brzmi, choćby nawet jakkolwiek to nie brzmiało, to dziwnie to brzmi. Kurde, ile? Wow, jaki tu jest, no jak... Wow, co to jest? Mm, tam nie, tam nie, tam nie. A ja widzę, że coś tam... Jakaś się skrzynka tam pojawiła, nawet że jej nie widział wcześniej. Mm, dobra, ja bym chciał wiedzieć, co my tutaj ciekawego mamy. Opętana glewia. Może być i tak. Mm, to jest słabe. To jest to. Ale mamy umiejętność, co chciałbym ją po prostu... No właśnie, chciałbym ją po prostu użyć. Trafienie wroga dodaje pięć punktów energii żniwiarza. To jest co od poziomu szesnastego.
A ja mam poziom, mm, znając pewnie, jako szesnastego, to ja mam po prostu poziom trzynasty. Tak bardzo słabo, chociaż wiem, że to jest chyba maksymalnie poziomów trzydzieści. Ale mogę się pewnie mylić.
Impossible.
No proszę, co my tu mamy?
I cannot.
Nie dasz rady? Dobra, tak nie dasz rady, to po prostu nie dasz rady. No, wszystko takie widzę, słabsze przedmioty tutaj nam wypadają, no ale mniejsza o to.
Impossible.
Przemiany żniwiarza nie chcę używać, bo znając moje szczęście użyję przemiany żniwiarza, a się okaże, że będzie po prostu te nagle przemiana żniwiarza potrzebna. Więc ja sobie po prostu teraz daruję tą przemianę, aczkolwiek pewnie niebawem jej użyję. Dobra, yy, przechodź przez kolejne wrota. O, coś pewnie u góry jest. Dobra, już chyba wiem, co trzeba zrobić. Wspiąć się po prostu do góry.
I cannot.
Okej, czyli jakiś chyba turbobot się nam, nam po prostu... <laughs> Może inaczej. E, turbobot pewnie na nas jakiś czeka. Dlatego jest tak, a nie inaczej. Zajebiście. Po co to tam było? Nie mam bladego pojęcia. Te, ale wskakuj mi tam, dziękuję bardzo. Okej. Znów do sprzedaży. I otwieramy. Raczej przesuwamy dźwignię. A, i jesteśmy tutaj. Zajebiście. Dobra. Leć dawać kolejny kamień. Tutaj. Czyli jeszcze jeden kamień nam został. No to nieźle. Dobra, co tam się zaś otworzyło? Jeruna. Czyli musimy tak naprawdę iść po ostatni kamień. Dobra. Pójdziemy sobie po ostatni kamień. Ja sobie tam zapiszę. No i tak naprawdę będziemy kończyć. Na pewno po ostatni kamień, ja po ostatni kamień. Bo widzę, że już tutaj... O, proszę bardzo, akurat się zapisało, drzwi są otwarte. I ja tutaj zapisuję. Dzięki bardzo za uwagę, no i widzimy się ponownie. Bye!